Bratanica ksieznej Diany wyszla za mas. Lady Amelia powiedziała tak w zjawiskowej sukni od Versace, foto. Lady Amelia Spencer i jej siostra stali się obiektami medialnego zainteresowania z racji arystokratycznego pochodzenia. Trzydziestilatka i dwa lata starsza Kitty sa córkami brata ksieznej Diany, Charlesa Spencera, co otworzyło im drzwi do bajkowego życia. Niedawno informowaliśmy, że druga z nich wyszła za mas za starszego o ponad trzydzieści dwa lata multimilionera, Michaela Lewisa. Teraz w ślady Kitty poszła jej młodsza siostra Amelia Spencer, która od czternastu lat jest związana z trenerem personalnym i pasjonatem boksu Gregiem Mallettem. Para poznała się jeszcze jako nastolatkowie, a w dwa tysiące dwudziestym roku formalnie się zaręczyli. Wygląda na to, że nadszedł moment, w którym ich relacja wchodzi na kolejny poziom. Zobacz także, bratanica ksieznej Diany bryluje na czerwonym dywanie w Londynie, zdjęcia. Para właśnie pochwaliła się, że są już po ślubie. Nie przepuścili przy tym okazji, aby obwieścić światu ten fakt w najbardziej medialny sposób, czyli na okładce poczytnego pisma. Fotorelacja z ceremonii pojawiła się na lamach magazynu Hello, który przy okazji ujawnił, jak wygląda ich wielki dzień. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Z lektury tabloidu dowiadujemy się, że para powiedziała sobie tak w luksusowej lokalizacji na szczycie góry w Kapsztadzie. W Quoin Rock Manor House, gdzie mogli liczyć na piękne okoliczności przyrody. Panna młoda pojawiła się na ceremonii w sukni od Versace, której stworzenie zajęło ponad dwa, pięć miesiąca. Amelia zapewnia, że jest zachwycona współpraca ze znanym domem mody. Jestem najszczęśliwsza dziewczyna na ziemi. To najpiękniejsza suknia, jaka kiedykolwiek widziałam. Wspaniale nam się współpracowało, nad wszystkim czuwali niczym anioły stróże, mówi bratanica Diany. Jednocześnie szczęśliwa żona fitnessowego eksperta twierdzi, że Diana byłaby z niej niezwykle dumna. W dniu ślubu nie tylko panna młoda mogła się poczuć luksusowo, bo na miejscu zjawili się też jej siostry Eliza i Kitty, które założyły odpowiednio suknie od Versace i Dolce i Gabbana. Nie zabrakło też ich matki Victorii i dziewiętnastoletniego brata Samuela Aitkena, który zaprowadził Amelię do ołtarza. Samuel jest dla Grega ważna osoba, więc to miało sens, powiedziała, tłumacząc jednocześnie, że jej ojciec nie mógł pojawić się na ceremonii. Z kolei masa Amelii zapewnia, że ślub w pięknej scenerii jedynie scementował ich związek. Moja miłość do Amelii narodziła się na nowo. Każdego dnia zakochuję się w niej coraz bardziej, mówi Greg, cytowany przez magazyn.